Dzień dobry, kochani. No, tak sobie dzisiaj stwierdziłam, a w sumie no to wczoraj w nocy, jak przeglądałam e, TikToka, że człowiek e, całe życie się uczy naprawdę i, i naprawdę głupi umiera, bo jak umiera, to jeszcze naprawdę nie wie wszystkiego, jeszcze dużo rzeczy nie wie. I powiem Wam, że jestem zszokowana tym, co zobaczyłam na TikToku. I naprawdę jestem zszokowana tym, jak wiele osób tego nie wie. <laughs> I zaraz Wam to pokażę po prostu. Właśnie zaraz, dla mnie za parę minut, dla Was za sekundę. Wam pokażę, o czym mówię. I napiszcie mi w komentarzu, czy Wy o tym wiedzieliście, czy nie. I zobaczymy. Tam w tle y, rudy chrupki, ja mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza. I zobaczymy, ile osób o tym nie wiedziało i czy tylko ja nie wiedziałam, ale też dużo osób na TikToku pisało, że nie wie, więc zobaczymy. Dajcie znać, bo nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Zobaczcie, mam załadowaną zmywarkę, nie? Zmywareczka załadowana. I teraz <laughs> na pewno część z Was y, widziała ten filmik na TikToku czy gdzie indziej, ale ja powiem Wam, że nie. Dopiero wczoraj zobaczyłam. I teraz się okazuje, ja zawsze wkładałam tabletkę tutaj, nie? No. Tak jak pewnie większość z Was. A co się okazuje? Niektóre zmywarki mają tak, że się tak wkłada, że mają to, to takie większe i tak się wkłada. Ale ja teraz patrzę, że ja mam jakoś tak pionowo bardziej i u mnie tak się wkłada tą tabletkę, że ją się wkłada tutaj. A tutaj jest do proszku, do zmywarek. Co prawda ja też mam proszek, ale no teraz będę prała tabletką. I wiecie, o co chodzi? Cały pic, no ale jak ja mam to zamknąć, jak tego nie zamknę? U nich się tak wkłada. Wszędzie. A ja tego nie zamknę, jak tutaj włożę tabletkę. No to się jakoś nie odhacza. Nie wiem. A może powinnam mieć mniejszą tabletkę. No ale, bo wiecie, o co chodzi? Bo w zmywarkach pokazują, że tutaj się właśnie wkłada tą tabletkę po to, żeby ta tabletka powoli uwalniała swoje właściwości tędy. Bo jak tędy wyskakuje od razu, jak to się otwiera, to może być tak, że ona po prostu spadnie i się nawet nie rozpuści. I czasami tak faktycznie jest. Ale no u mnie nie ma tyle miejsca, żeby tutaj się wkładało tabletkę. Ja aż normalnie muszę spojrzeć do instrukcji, bo jestem po prostu teraz w szoku. No ale no nie ma, tu jest za mało miejsca, słuchajcie, no. Nie włożę tutaj. Hmm, to ciekawe.
No nie włożę tak. Nie, no chyba u mnie musi tak być. Ja zaraz muszę spojrzeć do instrukcji, bo aż jestem ciekawa. No dobra, a jak wtedy tutaj się wkłada tabletkę, to co się tutaj wtedy wkłada? Idę do instrukcji. Ok, jestem przy laptopie. No i zobaczcie. Niby pokazują, że to jest dozownik detergentu. Jest tam napisane, że dozownik de- detergentu. Niby to. Ale tak naprawdę myślę, że o tym całym oni piszą. No i nie wiem, co tam się niby ma zmieścić, bo tam tabletka się nie zmieści. Hm. To jest naprawdę dziwne. Sama nie wiem, co o tym myślicie. No ewidentnie widać, że tutaj jest jakby pokazane na tą kratkę, ale myślę, że to chodzi o, o całość, to, że to jest dozownik detergentu, no bo tutaj jest na płyn nabłyszczający, em, nie wiem, nie wiem, już teraz zgłupiałam. Słuchajcie, tutaj jest napisane, że informacje o miejscu umieszczania tabletek, dozownik, koszyk i tak dalej w zmywarce znajdują się na instrukcjach na opakowaniach detergentów w tabletkach. To chyba nie jest tak, że to służy do tutaj, że to jest do tabletki, tylko też do proszku. E, albo to do tabletki, a to do proszku, dlatego że tak, tu jest napisane, że jeśli naczynia nie były myte przez dłuższy czas i resztki żywności na nich zaschły, napełnij również pojemnik ten, czyli, czyli ten, czyli ten i ten ma być wtedy napełniony, żeby na pewno było domyte. Także to nie jest tak, jak na tych filmikach. A poza tym zobaczcie, tu jest narysowane, jak wkłada tutaj tabletkę. Także tak. No u mnie widzicie, jest jednak tak.
No hej, jestem w sypialni. Będę sprzątała teraz w sypialni, umyję wszystkie lustra, bo tu jest sporo luster. Toaletkę e, też całą umyję i potem przechodzę mm, do łazienki. Wyszoruję łazienkę e, i na końcu, wiecie, podłogi. Nie? Mam ze sobą y, wszystkie mm, detergenty. Mam gąbeczki. Mm, powiem Wam, że one naprawdę szybko znikają. No ale to po to zostały zakupione, nie? To nie jest tak, że je się tam mm, ciągle non-stop używa. Mm, tylko jak mamy jakieś takie naprawdę rzeczy, do, no, gdzie gąbka się sprawdza. Więc no teraz zużyję, wiadomo, ileś tam. Jak mi się skończą, to kupię jeszcze raz po prostu. No, a teraz działam.
Nie brałam tej yy, ściągaczki, bo nie chciało mi się jej brać na górę, więc stwierdziłam, że tak przejadę. Nie jest tak źle. Do okien zawsze biorę, bo już nie, nie, już tak się yy, rozleniwiłam, że ciężko mi by było bez tej ściągaczki myć. Tak, tak lubię, bo jest o wiele łatwiej po prostu. Ale tutaj do tych luster to nie trzeba. Tutaj się szybko, łatwo czyści. No, szybko i, z, i po bólu. A Artur mi ukradł moją kawę, drugą, którą sobie zrobiłam i której nie dopiłam, i mi zabrał. I sobie tylko posłodzi, bo ja mam gorzką. E...
Myszko, nie wiesz, że nie można filmować ludzi bez zgody?
Aha, musi być zgoda.
No.
E, na obiad dzisiaj, słuchajcie, już jest późno, ja sprzątam i sprzątam, jest szesnasta pięćdziesiąt. Na obiad późny są dzisiaj te pierogi zrobię, bo nie mam na nic czasu. Syrowo-jagodowe ze śmietaną i z cukrem. Woda mi się już gotuje.
Myszko, przesuń się, będę mówił.
No, to mów.
Siemacie kochani, jak zdrówko, jak samopoczucie, coś yy, gotujecie, czy jakieś yy, coś innego na szybko?
Zamawiacie coś na wynos? Co dobrego u was? Ma podobnież niedługo być ciepło. Myszko, co ty zrobiłaś mi z włosami?
Jadłeś kiedyś pierogi?
Ja rozumiem, że mnie kochasz, że się rzucasz na mnie, ale żebyś tak mnie...
Ja tobie?
I, i ty mnie dopuszczasz później do, do widowni?
Ja? Nie dość, że masz roboczą koszulkę poplamioną, ubraną, to jeszcze jesteś nieuczesany.
Myszko.
Jak ty przychodzisz do naszych widzów? Jak? To tak ładnie?
Jak to? Przecież dobrze jest wszystko, tak?
No nie wiem. Mówisz, że nie.
Możecie zwrócić uwagę tej kobiecie?
Ale jaja.
Kobieto! Chodź tutaj, kobieto.
Yy, jadłeś kiedyś takie jagodowo-serowe pierogi? Bo ja też nie. No, to zjemy sobie pierwszy raz.
Turek zawsze, ten aktor, co grał Listonosza Złotopolskich, on grał w tym filmie, co... Kogel Mogel, tak. O, mój kobieto.
Kobieto, podaj pito.
Kobieto. Odejdź, kobieto. Odejdź, kobieta.
Ale fajne są te pierogi, takie już z olejem. Nie przylegają.
Mm.
Fajne, naprawdę fajne.
Kochani, wiecie, jak rzadko piję kawę? Normalnie to jest jakiś... E, wszyscy, co kawę piją, to są jacyś fajni ludzie muszą być. <laughs>
Ale pamiętasz, jak latem mrożoną lubisz? Jak robię?
Mm.
Mhm.
Słodkie to jest.
No, ja miałam gorzką, a ty sobie wsypałeś tam pewnie cztery tony cukru.
Myszko, jak mówisz do mnie, to patrz na mnie, tak?
Tak.
A jednocześnie... A.
No, także będą pierogi, co ty na to? Zobaczymy.
Kochani! Bajabongo ogólnie.
I do przodu.
I tym e, słowem przewodnim.
No, słuchajcie, yy, ptak zjedzony, zostało tylko opakowanie i sosik. No.
Да, хорошо. Очень вкусно.
I co? Śmietana i cukier będzie na pierogach. Tak. No, także muszę sobie... Aha. No i z tą zmywarką to, no tak jak widzieliście, u mnie jednak jest tak, że tutaj się wkłada tą tabletkę albo wsypuje proszek, a tam, ja myślę, że ze wszystkim tak jest. Ja myślę, że ze wszystkim tak jest, że tam się po prostu dosypuje, jeśli mamy bardzo ciężkie, em, takie do, do, wiecie, zaschnięte naczynia, takie ciężkie do umycia sprawy, to myślę, że jakby każdy przeczytał instrukcję obsługi, to by tak było, że właśnie tam ma być kolejny detergent, nie tylko tam tabletka, tylko kolejny, tak mi się wydaje przynajmniej, no bo przynajmniej tak jest u mnie, więc myślę, że, że wszędzie tak jest, ale nie wiem, nie wiem. Trzeba by było w instrukcji obsługi napisa-, yy, przeczytać, gdzie się u Was wkłada, yy, gdzie do czego tam się wkłada tabletkę, a gdzie proszek. Ale też mówią, że Było napisane, że niby na tabletkach jest, nie? Matko jedyna, tu jest wszystko, tylko nie po polsku. Hmm. Co jest? Nie ma polskiego? Nie widzę bez okularów. Najlepiej spożyć ta, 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 ta. Nie wiem, czy tutaj jest gdzieś Somat tabletki do mycia naczyń w zmywarkach. Uwaga, działa drażniąco na oczy w razie konieczności. Stosować ochronę oczu w przypadku... Mhm. Wyjąć soczewki. Nie ma. Nie jest napisane, gdzie je wkładać, więc... No, także no, u mnie jest tak. Dobra, zmywarka wyprała już dawno, to najważniejsze, mam ten do wyciągnięcia. Może będzie trochę za dużo tych pierogów, ale najwyżej na później, jakie one są fajne, fioletowe. No, mam nadzieję, że tam są prawdziwe jagody. Eee... Jagody cztery procent. <clears throat> No, trochę mało. Ale lepsze to niż nic, ni, niż nic. Dobra, zaraz będziemy jeść obiadek. A jeśli chodzi o trawę, to tak napęczniało. Słuchajcie, wyłazi aż. Ale nic na razie się wielkiego nie dzieje. Tutaj jest takie na środku dziwne coś. Nie wiem dlaczego tylko na środku. No i na razie nic nie widać. Mam nadzieję, że to nie jest ściema z tą trawą. No i tak wygląda obiadek. Myślę, że wygląda całkiem ładnie. Idziemy jeść. No hej. Jest już późno. Zaraz idziemy spać. Chciałam się z Wami pożegnać i jeszcze się troszeczkę pobawię z dziewczynami, bo one tak zawsze, nie zawsze, ale czasami lubią się pobawić. <laughs> Zobaczcie, jak siedzą. <laughs> Czekają. Zawsze jak przed spaniem je tak, wiecie, wybawię ostro, ale tak naprawdę ostro, to wtedy lepiej śpią po prostu. Nie? No.
No. Jeśli chodzi o moje plany co do sprzątania, to wszystkie nie wypaliły. Częściowo tylko. No sporo dzisiaj posprzątałam, ale nie wszystko. Ewa. Ewa.
Ty moje słonko, ty moje słonko, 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 takie moje słonko. Kto się tak lubi bawić? Małe dzieci lubią się bawić, tak? No. Mówię, puszczaj mnie, bo nie mam czasu, widzisz, że tu zabawa. No, kochani, także ja będę kończyła tego vloga. Idę się myć. I jeszcze tam sobie może popatrzę na jakieś filmiki trochę.
Tak, jasne, oczywiście. Wejdź mi w ogóle w ten telefon. No, jestem już dzisiaj padnięta, jest jakaś dwudziesta trzecia trzydzieści. Ja dopiero co skończyłam, yy, wiecie, montować vlog. Także... No. Także tak. No, teraz widzi w telefonie. <laughs> W telefonie widziała piórko. O, widzi w telefonie. Mówi, co to teraz jest grane? To gdzie w końcu jest to piórko? Tu czy tam? Dobra, kochani, ja uciekam. Dzięki za oglądanie. Jak zwykle trzymajcie się ciepło. Pa, pa!